Był Andrzej Lepper, szef Rolniczego Związku Zawodowego Samoobrona.
Prokurator w tej chwili powinien wkroczyć do siedziby CBA, aresztować ministra Kamińskiego.
Do wybuchu afery Samoobrona była w koalicyjnym rządzie, a Andrzej Lepper był nie tylko ministrem rolnictwa, ale też wicepremierem.
Został odwołany ze składu Rady Ministrów pan wicepremier i minister rolnictwa Andrzej Lepper.
Miesiąc później Kaczyński ogłasza wcześniejsze wybory i PiS traci władzę na 8 długich lat. W kolejnej kadencji Sejmu powstaje komisja, która chciała zbadać, o co naprawdę chodziło w sprawie związanej z Lepperem
Bardzo prosimy, niech pan zajmie miejsce.
i czy szefowie służb zarządów PiS nie kreowali afer na zlecenie polityczne.
Stoję dziś przed komisją śledczą, która tak naprawdę ma przegłosować za jakiś czas, czy jestem człowiekiem, który nadużył władzy, czy jestem łobuzem, który był instrumentem partii politycznej, czy też teoretycznie, załóżmy przez moment, przyzwoitym człowiekiem.
Panie ministrze, troszeczkę bliżej może mikrofonu. Bardzo prosimy.
Dobrze.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Członkiem tej komisji, choć nie od razu, został młody 26-letni Krzysztof Brejza. To była jego pierwsza kadencja w Sejmie.
W celu sprawnego rozpatrzenia.
To był upadek mitu Kamińskiego w moich oczach i dostrzegłem osobę, która ma zupełnie inny wizerunek w części PiSu, rzeczywiście rzekomego szeryfa w tamtym czasie. A po pierwszych posiedzeniach komisji, po zapoznaniu się z tym materiałem, który komisja zdobyła, dostrzegłem twarze ludzi bezwzględnych, ludzi bez większych zasad moralnych, którzy nastawieni są tylko na jedno, na zniszczenie przeciwnika politycznego. I w tamtym czasie osobą, którą oni niszczyli bezwzględnie, systemowo, był Andrzej Lepper.
Przypomnijmy, Samoobrona miała ponad 50 posłów i została koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości, ale niełatwym.
Mamy do czynienia z korupcją.
Dochodziło do sporów w rządzie, a koalicję rozwiązywano i zawiązywano ponownie.
Pan Andrzej Lepper powrócił do czegoś, co trzeba określić jednym słowem. Warcholstwo.
PiS, co pokazały te nagrania,
Wejście i stołek.
próbowało nawet przejąć posłów Samoobrony za rozmaite stanowiska, bo bez głosów ludzi Leppera nie dało się rządzić.
Chodziło o przejęcie absolutnej władzy i rządy jednej partii, żeby nie powiedzieć dyktaturę. Ale tych sygnałów o tym, że PiS nie ustąpi, przepraszam, działacze PiSu na czele z premierem, prezesem Kaczyńskim nie ustąpią, dopóki mnie nie wykończą, to było bardzo dużo.
Lepperowi mało kto wtedy wierzył, ale faktem jest, że łapówki nie przyjął. Więcej o kulisach tzw. afery gruntowej dowiedzieliśmy się dopiero kilka lat później z tego wyroku.
Oskarżonego Mariusza Kamińskiego uznaję za winnego.
I tak wracamy do Mariusza Kamińskiego oraz metod działania CBA, którym kierował,
To było tak zwane rozpoznanie bojem.
a które to metody zaraz opiszemy.
To była amatorszczyzna.
Jeżeli była to amatorszczyzna, no to jakiego innego słowa powinienem użyć? Zasadnicze powody rozstrzygnięcia powinny być językiem podane zrozumiałym dla opinii publicznej.
Nie było to złośliwe.
Absolutnie. To było stwierdzenie faktu.
A rozpoznanie bojem?
No, jeżeli nie ma wiarygodnej informacji o przestępstwie.
Z byłym już sędzią Wojciechem Łączewskim rozmawiamy na temat sprawy, którą prowadził i w wyniku której skazał, w nieprawomocnym wyroku, 4 osoby z byłego kierownictwa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, w tym Mariusza Kamińskiego.
Wymierzam mu karę 3 lat pozbawienia wolności.
Sąd się myli, panie redaktorze. Ja czekam cierpliwie na pisemne uzasadnienie tego wyroku. On jest absurdalny co do zasady.
Czy była afera gruntowa?
Została wykreowana.
Czy kiedykolwiek był grunt do odrolnienia?
No nie, no ten grunt został cudzysłów stworzony.
Przez kogo?
No przez CBA na potrzeby tej operacji.
Opisana w sądowych aktach operacja nazywała się Odra, a zaczęła się od jednego człowieka z Dolnego Śląska, który twierdził, że ma kontakty w Ministerstwie Rolnictwa i może załatwić odrolnienie każdego gruntu. Bo znał tego doradcę wicepremiera Leppera. Obaj zostali skazani za powoływanie się na wpływy, ale wyroki uchylono, bo operacja agentów CBA mogła być nielegalna.
Nakłaniają mnie do złożenia obciążających zeznań na Andrzeja Leppera.
Do operacji wybrano te działki w Muntowie na Mazurach, które co prawda nigdy nie były przeznaczone do odrolnienia, ale by złapać Andrzeja Leppera na wzięciu łapówki, agenci CBA podali się za biznesmenów, którzy chcą tu zbudować osiedle. I uwaga! Sfałszowali kilkadziesiąt dokumentów różnych urzędów, choć nie mieli do tego prawa. W dodatku podrobione dokumenty wysłali do Ministerstwa Rolnictwa, a wprowadzanie fałszywek w obieg też było wtedy zabronione. Czy CBA o tym wiedziało, że działa poza granicą prawa?
Moim zdaniem tak, dlatego że uprzedzał o tym zarówno pan minister koordynator ówczesny, szefa CBA, komendant główny policji odmawiał sporządzenia określonych dokumentów. Często posługują się panowie argumentem, myśmy walczyli z korupcją. Bardzo dobrze, tylko jest pewien problem, nie można przy tym naruszać prawa.
I teraz najważniejsze. Pozytywnej opinii na temat odrolnienia gruntu na Mazurach nie wydał Andrzej Lepper, tylko wiceminister Henryk Kowalczyk, który, tak jak Mariusz Kamiński, był posłem Prawa i Sprawiedliwości i to on zajmował się wszystkimi odrolnieniami. Ale jego telefonu CBA nie podsłuchiwało i o nic go nie oskarżono.
Powiem szczerze, że nie mam pojęcia.
Za to podsłuchami na wnioski CBA podpisane przez Kamińskiego objęto wielu polityków i działaczy Samoobrony.
Kontrolą operacyjną był objęty minister budownictwa, który z odrolnieniem nie ma nic wspólnego. Po co? Tylko dlatego, że był z ramienia Samoobrony. To pokazuje polityczne nastawienie.
Wojciech Łączewski dodaje, że CBA nigdy nie miało wiarygodnego dowodu, że w ministerstwie ktoś odrolnia grunty za pieniądze.
Zasada jest taka. Funkcjonariusz nie może prowokować popełnienia przestępstwa.
Nie było też sygnałów, że Lepper jest łapówkarzem.
Miałem wszędzie założony podsłuch. Sidła na samoobronę zakładano wyrafinowanie. Metody były naprawdę jak z gangsterskiego filmu.